Drogie panie, dziś nasze święta, a my jak zwykle w biegu, łącząc z mozołem obowiązki domowe i zawodowe, ale z sukcesem. Na szczęście mamy technologię. Technologia też jest kobietą, a ja dzisiaj, korzystając z niej, chciałabym złożyć nam wszystkim najlepsze życzenia. Bez względu na to, czy jesteśmy szefami, czy pracujemy w firmie, czy urzędzie, bez względu na to, czy zajmujemy się domem, czy w tym domu pracujemy. Nasza praca, nasze życie są wszystkie równoważne i równoznaczne. Dlatego dzisiaj, korzystając z technologii, jeszcze raz składam nam wszystkim najlepsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia i siły. Siły do spełniania się w życiu codziennym i do tego, abyśmy czerpały ze wszystkiego, co robimy, najwięcej satysfakcji, ile to możliwe. Pamiętajmy, że przedsiębiorczość w Polsce ma twarz kobiety. A dzisiaj wszystkim życzę dobrego dnia.